Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Saladkutwa. Dzisiaj zagramy sobie w League of Legends, a ja pokażę Wam nowego bohatera, jakim jest Lissandra. Jak widzicie, bohater ten jest naprawdę całkiem przyzwoicie zrobiony.
I never rest.
Naprawdę bardzo przyjemne animacje ma. No i co mogę o nim powiedzieć? Myślę, że to jest bardzo mocna postać. Starałem się zagrać tutaj przeciwko zwykłym ludziom.
The Watchers will return.
Aczkolwiek no muszę przyznać, że nie udawało mi się to za bardzo. No, z tego względu, że nigdy nie udało mi się piknąć tej Lissandry i powiem wam, że to jest pierwszy raz, kiedy mi się udało.
I see things clear.
I za każdym razem, kiedy piknąłem Lissandrę, ktoś wychodził, to czy z mojej drużyny, czy z przeciwnej. W końcu się wkurzyłem i zagrałem sobie z botami, tam mi się udało wziąć tego pika.
All will kneel in time.
No i w końcu mogę tym zagrać. To może teraz powiem coś o jej umiejętnościach. Muszę przyznać, że ta postać ma bardzo ciekawego pasywa. No co osiemnaście sekund, następny, następna umiejętność Lissandry będzie użyta bez kosztu many.
I am Iceborn.
Nie będziemy musieli żadnej many na to wydać, że tak powiem. Oraz dodatkowo,
No one will remember them.
o ile tylko spowolnimy przeciwnika, spowolnimy, to nieważne w sumie, czy spowolnimy, jeżeli wpłyniemy jakoś na prędkość jego ruchu, tak? Czyli no, powiedzmy, że to się odnosi do tego, że,
Cold will numb your
że spowolnimy. Przy użyciu oczywiście naszych umiejętności, nie takich jakichś tam itemków, tak? Bo są też itemki spowalniające, musi być to mm, oczywiście przy użyciu
This is but a battle. I've already won the war.
mm, przy użyciu właśnie umiejętności naszych takich zwykłych jakby. A dobra, to W nawet nie wiedziałem, jak działa.
Plans will
Widzę, że to pode mną dosłownie eksploduje. No w każdym razie, no wtedy tam cooldown się zmniejsza o jedną sekundę, tak?
Another frozen corpse.
Tych darmowych speli. Oczywiście pierwsze myślę, żeby brać tutaj Q, jako że zadaje duże obrażenia i przy okazji ma najniższy cooldown, więc najszybciej dostaniemy z niego pasyw.
I never rest.
To po pierwsze. No a po drugie, no po prostu ta umiejętność ma naprawdę duży damage i to chyba wystarczy do tego, żeby brać ją jako pierwszą.
Your time has passed.
A co tutaj jeszcze właściwie mogę powiedzieć? No, co ciekawe,
There will be no thaw.
No, pięknie ją ściągnąłem. <laughs> Ciekawe właśnie,
Freezes so easily.
kiedy trafimy w przeciwnika z Q, to właśnie wtedy roztrzaskujemy sobie właśnie ten mm, nasz,
Feel the power of true ice.
naszą włócznię lodową, przez co osobę, którą trafimy, tak, slowujemy o osiemnaście procent, znaczy nie, nie tylko osobę, ogólnie jednostkę również.
So many secrets buried.
Tym samym właściwie y, zadajemy obrażenia osobnikom, którzy są dalej, ale już bez tego efektu slowa, tak?
In
Zobaczcie, no zadane zostały obrażenia, ale slowa już nie dostało, nie dostali, tak.
they cannot fight the cold.
Bardzo fajny pasyw, naprawdę bardzo fajny pasyw. Muszę przyznać, że się przydaje do harasowania i...
I am the sword grace.
No to co osiemnaście sekund darmowy spell to jest naprawdę dużo. To się wydaje mało, ale to jest sporo. To jest spora pomoc.
You can't stop an avalanche.
Oj, tutaj troszeczkę chyba <laughs> przesadziłem z zasięgiem tego spella. Dobra, może powiem coś o W. W muszę przyznać, że działa podobnie jak,
This is but a battle. I've already won the war.
jak u Zyry, aczkolwiek działa to na tak jakby przestrzeni całej dookoła nas.
Your death serves a greater purpose.
Również to tak jakby ukorzenia, zaraz wam powiem dokładnie, zadaje magiczne obrażenia do pobliskich przeciwników i rotuje ich, to znaczy zakorzenia, blokuje, jakby nie, nie umożliwia im, uniemożliwia raczej yy, właściwie poruszanie się, tak?
They cannot fight the cold.
No, tak jakby to robiła Zyra. Ewentualnie jest to ten taki pseudo-stun Ryza, nie?
Foolish.
Tak samo to działa. Jeżeli chodzi o E, to kastujemy lodowy mm, pazur,
Battles come and go. I eternal.
zadający tam magiczne obrażenia do wszystkich przeciwników, które, których uderzy, tak? Jeżeli użyjemy tego dwa razy, to przeniesiemy się w to miejsce.
There will be no thaw.
Ho, ho, ho. Widzicie, jak to ślicznie działa? Jeszcze tam mogłem zultować, ale stwierdziłem, że za dużo H P ma ta niewiasta.
I never rest.
Dobra. No i tak. Może przejdźmy tutaj do umiejętności specjalnej, czyli Ultimate'a.
I never rest.
Kastując go na przeciwnika, zamrażamy go, tak? Stunując go na półtorej sekundy.
The Watchers will return.
Dobra, nie zabiję. Fuck.
Succumb.
Lipa.
It's inevitable.
Aha, no stunujemy go oczywiście oraz tutaj zadajemy obrażenia. Jeżeli natomiast użyjemy tego ulta na sobie, no to zadajemy obrażenia wszystkim dookoła oraz jesteśmy nietrafialni, tak? Nie mogą. Jesteśmy po prostu niemożliwi do bycia trafionym, po prostu.
Plans will plans.
Nie, nietrafialni, w skrócie, tak? Nie możemy zostać trafieni. To jest dobre określenie. Fajnie byłoby zbudować tą postać jak Syndrę.
All will kneel in time.
Chociaż pewnie znając życie tutaj inaczej będą ją budować, trochę pod offtanka, bo ona musi tutaj wpaść w kogoś, żeby odpalić to W. <clears throat> Na szczęście tutaj E pozwala jej na to, także jest dosyć fajnie. No i ultem może być nietrafialna, także też tutaj zjada obrażenia oraz jest w stanie wtedy uciec od przeciwników.
This world has forgotten true power.
Całkiem to fajnie się może sprawować. Myślę, że tutaj mniej więcej o umiejętnościach opowiedziałem już.
I see things clearly. So many secrets buried in ice.
No jak widzicie, ta postać bardzo fajne spele ma. Na pewno najfajniejsze jest to, że te Q wpada we wszystko, co trafi, tak?
I will restore Freljord's greatness.
Zadaje wszędzie damage. To jest niewątpliwie przydatne. Oczywiście jako drugie maksujcie sobie E, bo,
No one will remember me.
bo W to jest takie niekoniecznie... Musicie podejść do przeciwnika, tak? A z E możecie zawsze bić jakby. Zawsze zadawać te obrażenia.
There will be no Thor.
To jest niewątpliwie zaleta tych dwóch speli.
Your best serves purpose.
O Jezu, zepsułem. Bardzo fajny damage z tego ulta jest, znaczy fajny, no może niezbyt duży, ale no ten ulti jest, ten ultimate jest bardzo przydatny, tak?
Cold will numb your.
Naprawdę bardzo fajny. Fajna umiejętność, dobra. Idę na tego topa, tam troszeczkę pomogę im. Pomogę, no po prostu zabiję. <laughs> Powiedzmy sobie szczerze, ja tam będę zabijać, a nie to kurde się bawić.
All will kneel in time.
Martwi mnie Cho'Gath, bo on może w sumie ściągnąć, ale to tylko bot, to może nie ogarnie, że z ulta jest w stanie mnie zabić.
You can't
No tu niestety <laughs> pewien problem miałem. Dobra, tam walić to.
No, przynajmniej asysta. No, dobra. Zupełnie nie wiem. A, dobra, w sumie wiem czemu. Próbowałem oczywiście uciec flashem, ale to się nie udało. Mogłem poczekać. Albo nie pchać się bez sensu. No dobra, tam. Jestem lowem, uświadomiłem to sobie sobie. Ale ich tam się zebrało?
This is but a battle.
Ja pierniczę.
I've already won the war.
Generalnie powiem wam, że nie lubię, bardzo nie lubię grać na, na becie, ale no już jak trzeba, no to trzeba.
Battles come and go.
Przemęczę się.
I am eternal.
W sumie fajnie by było, gdyby tą postać zbudować pod cooldown reduction. Jakby ona tak spamowała tymi spellami, to by to było bardzo mocne.
I never.
Fajnie, że tu mi zostawiła tego fraga. Czy tam zostawił Ezreal.
Another frozen corpse.
Na pewno fajnie będzie się farmić tą postacią. Jestem o tym święcie przekonany. No ile oczywiście ktoś ogarnie, ja tutaj jeszcze nie ogarniam za, moc za bardzo tej postaci. A czy ją kupię? Myślę, że od razu ją kupię, jak tylko wyjdzie. Nawet i za te siedem tysięcy osiemset. Stać mnie, kurde.
I see things clearly.
No zobaczcie, farma jest bardzo przyjemna.
The Watchers will return. Feel the power.
Ho, ho, ho. Double kill, kill, kill. Oh fuck.
Plan.
<laughs> Od niego to ja wolę uciekać, bo on zaraz kogoś zje. Ale się złożył od tej Ani. Ja pierniczę. Zobaczcie, no teraz gdybym miał jakieś spele.
I never rest.
Ewentualnie. No w sumie fajne jest to nawet, że jak nie mamy many, możemy co jakiś czas, kurczę, coś ciekawego zrobić, nie?
This world has forgotten true power.
Nie, fajna, fajna postać, naprawdę. Przyjemny pasyw, bardzo przyjemny.
They cannot fight the cold.
Szybko generalnie ten pasyw nawet się pokazuje, jakby nie patrzeć. Czy pokazuje? Jest z powrotem.
I before Freljord's greatness.
No i zobaczcie, już mam z powrotem tego pasywa. Już mogę obić ziomka.
Flesh freezes so
Bardzo fajne.
No, Ryze to już tutaj niekoniecznie
So many secrets buried in ice.
jest mile widziany. Ho, ho, ho. Nie, bardzo przyjemna umiejętność, naprawdę, te Q jest takie fajne.
No one will remember them.
Fajne jest też to, że właśnie co chwilę mamy manę, a jeżeli nie mamy many, to mamy darmowy ten spell, także można nim spamować i spamować.
I never rest.
W sumie fajnie to rozwiązali. Many może trochę więcej kosztują te spele tej postaci, ale wszystko da się przeżyć, nie więcej niż Lux.
I see things clearly.
Myślę, że na Lux to może być nawet swojego rodzaju counter pick, ze względu na T E, dzięki któremu możemy unikać ultimate'ów i T P.
So many secrets buried in ice.
Możemy się wrzucić pod Lux, zestunować ją. To dwukrotnie w sumie, znaczy zestunować. Zrotować i zestunować.
Your time has passed.
Chociaż, chociaż oczywiście wiecie, jak to jest z Lux i, te, i temu podobnym, tymi podobnymi
All will kneel in time.
postaciami. No Lux ma tą zaletę, że wiesz, no, no ktoś może być słaby, no, średnio słaby powiedzmy, no jakiś taki przeciętny gracz, no przeciętnego gracza da się zjechać tak czy siak w sumie.
No one will remember. Embrace the cold.
Tutaj w sumie nieważne jest to, jak jakiego czempiona ktoś weźmie. Oczywiście counter pick jest troszeczkę trudniejszy do zjechania dla Lux, ale ja uważam, że po prostu
I am Iceborn.
no Lux tym swoim combo, o ile już kogoś trafi z Q, no to praktycznie nie ma szans, żeby ktoś przeżył, tak? No to jest taka postać, dlatego mi się ona bardzo podoba, tak?
The cold is inevitable.
To jest właśnie w niej najfajniejsze. Ale farma tu jest naprawdę bardzo przyjemna, no bardzo, bardzo przyjemna.
There will be no thaw.
Widzę, tam coś się dzieje, także już tam biegnę.
Battles come and go. I am eternal. This world has forgotten true power.
Ale, <laughs> no dobra, w sumie. Też sksułem mu wcześniej, także wybaczam.
Plans within
Dobra. No i tutaj się cofniemy, tutaj kupimy jakieś itemki. Właśnie, wiecie co, ja myślę, że naprawdę kielich to może być fajna opcja tutaj. Więc sobie go złożę. Tym bardziej, że już jest trochę tańszy niż kiedyś.
The Watchers will return.
No, no, myślę, że wtedy to będziemy mogli po prostu spamować tymi spelami, spamować. To jest fajne właśnie.
This is but a battle. I've already won the war.
Tym bardziej, że te Q możemy co trzy sekundy używać.
I never rest.
Na cooldownem naprawdę opłaca się nią pójść. Przynajmniej na razie, póki jest w fazie becie, znaczy w fazie beta.
I will restore the Legends.
Fuck, nie umiem się wysłowić dzisiaj.
They cannot fight the cold. You can't stop an avalanche.
Dobra, nie będę tutaj dive'ować bez sensu. Pusznie. Wow. Fuck.
Battles come and go. I.
Nie no, nie chcę tak bardzo ryzykować, bo zaraz ona mnie ściągnie na combo. A!
There will be no thaw.
Chociaż w sumie mogłem ulti na siebie walnąć. O, ale to ściągnęło ją po prostu niesamowicie. To e.
This is but a battle. I've already won the war.
Tutaj niestety taki mały zasięg straszliwie ma to.
All will yield in time.
O, teraz zobaczcie, mam cały czas manę w sumie. Więc w sumie mogę spamować tymi spelami, naprawdę, to fajna opcja nawet jest.
I see things clearly.
Z kielichem. Ho, ho, ho.
The Watchers will return.
O, myślałem, że się przesunąłem tam. No, nice, zdjął.
Embrace the cold.
Fast game, okej. Jak fast, to fast.
I never rest.
Fuck, nie trafiłem. Ho, ho, ho. O, ale ściągnął ziomek.
So many secrets buried in ice. Feel the power of true ice.
Nie no, naprawdę, manę to mam pod dostatkiem.
This world has forgotten power.
Ho, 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 trzeba uważać, bo już nie mam za dużo H P. Bez kitu. Dobra, ja stąd cofam, bo tu ile można siedzieć, trzeba kiedyś cofnąć.
They cannot fight the cold.
Itemki trzeba złożyć, nie? Ewentualnie myślę, że Rod of Ages mógłby być w zamian za ten kielich nawet fajną opcją. Ale to oczywiście pewnie zależy od tego, jakiego, będzie, jakiego będziemy mieli przeciwnika. No, Rod of Ages ma swoje zalety oczywiście w tym przypadku, myślę. Trochę H P się jej przyda z pewnością, tej postaci oczywiście.
No one will remember them.
Ale i nie tylko A P może się jej przydać. Myślę, że zdrowie też. Z racji tego swojego E, który musi podejść do przeciwnika. Znaczy musi, może podejść do przeciwnika, przeciwnika oraz W.
Plans within plans. I will restore Freljord's glory.
No chodźcie, ziomki. Ho, ho, ho. To było mocne. <laughs> To ulti jest fajne. Myślałem, że ten Ryze podejdzie, a się okazuje, że nie bardzo.
I never rest.
Że nie bardzo ten Ryze to chce podejść.
I will restore
Oh fuck! Tego, nie, <laughs> tego się nie spodziewałem, nie zauważyłem nawet.
There will be no Thor.
To jest dobre do uciekania te Q. Zauważyłem. Fajnie, jak ktoś nas goni.
No one will remember them.
<laughs> Swoją drogą ciekawe jest to, że tutaj niby lodowy atak, a jednak podpala.
They cannot fight the cold.
No i dobra, tutaj chyba się już muszę z wami pożegnać, bo widzę, że gra zmierza ku końcowi, no także do zobaczenia, na razie, cześć.
The cold will numb your
You. Peace yo, wow. Na razie.